Zapłacą polskie rodziny tyle za prąd, ile płacili w, w tym roku, również w roku przyszłym.
Tylko ta nadwyżka będzie obciążona trochę wyższymi kosztami na przyszły rok.
Tyle samo albo troszeczkę wyższymi, troszeczkę wyższymi, jak obydwaj tłumaczą. Tu mamy artykuł serwis samorządowy P A P, Polska Agencja Prasowa, artykuł z dwudziestego czwartego października tego roku i aktualizacja dwudziesty piąty. Niższy V A T na prąd będzie obowiązywał do końca roku. Prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę przedłużającą tarczę anty-, antyinflacyjną, poinformowała w poniedziałek Kancelaria Prezydenta R P. Niższe stawki V A T między innymi na paliwa i energię elektryczną będą obowiązywać do trzydziestego pierwszego grudnia bieżącego roku. Podpisana przez prezydenta ustawa wydłuża działanie tarczy antyinflacyjnej z trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zmiany w ustawie o podatku od towarów i usług polegają na przedłużeniu obowiązywania do dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego obniżonych stawek podatkowych na określone towary spożywcze do zero procent, energię elektryczną i cieplną do pięciu procent, elektryczna do, do pięciu procent. Zmiany w ustawie o podatku akcyzowym bo polega, polegają na przedłużeniu obowiązywania do dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego zarówno zwolnienia od akcyzy sprzedaży energii elektrycznej gospodarstwom domowym, jak również obniżenia stawek akcyzy na określone wyroby energetyczne. Ponadto regulacja utrzymuje stawki V A T na przykład na żywność na dotychczasowym poziomie osiem i dwadzieścia trzy procent w przyszłym roku i w kolejnych latach. Do czas aż suma wydatków wymienionych w ustawie w, o obronie ojczyzny określonych na ten rok w ustawie budżetowej oraz w planie finansowym Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych będzie wyższy niż trzy procent wartości produktu krajowego brutto. Nas interesuje ten ener-, strefa energetyczna, czyli tutaj do pięciu procent, no ale co będzie po nowym roku? Wszystko jest do trzydziestego pierwszego grudnia. I czytamy dalej. W portalu Global Energia mamy artykuł z jedenastego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ceny prądu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wiemy, jaka będzie wysokość rachunku za prąd w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Ceny prądu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zostaną zamrożone nie tylko do konkretnego zużycia, ale również powyżej niego. Znamy kwoty maksymalnej ceny energii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak nowo ustalone ceny przełożą się na rachunki gospodarstw domowych za prąd w przyszłym roku. Przedstawiam analizę tutaj. Już od dłuższego czasu rozmawiamy o zamrożeniu cen energii na poziomie z dwa tysiące dwudziestego roku. W standardowym w przypadku w przyszłym roku stawki za energię elektryczną zostaną utrzymane do zużycia poniżej dwa tysiące kilowatów. I tutaj też jest mała rozkmina, bo trochę to jest śmieszne, bo ponieważ w dzisiejszych gospodarstwach domowych zużycie energii na takim poziomie to jest po prostu no, śmieszne. No, wystarczy za przykład wziąć zwykły, teraźniejszy komputer, to, to, i który chodzi praktycznie nam non-stop. To no, no szkoda gadać. Do tego jeszcze do, dochodzą różne urządzenia, jak czajniki, nie czajniki. Ktoś jak w domu wypieka różne rzeczy, powiedzmy chleb, czy ten, no to taki piecyk używany dwa razy w, do, w tygodniu, no to, no to z, z grubo każdy z nas przekroczy te dwa tysiące kilowatów. Hmm. Czytam dalej. Wyższy limit do dwa przecinek sześć tysięcy kilowatogodzin obejmie osoby z niepełnosprawnościami, a limit do trzech tysięcy rodziny z kartą dużej rodziny oraz rolników. I czytamy, jak, jak czytamy z założenia do projektu ustawy, projektowane rozwiązania zakładają, że niezależnie od wzrostu cen energii elektrycznej na rynku hurtowym, też na to trzeba zwrócić uwagę, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w rozliczeniach z odbiorcami przewidziana jest stała cena za obrót energią elektryczną, tak zwana cena maksymalna. Czyli co my jesteśmy w komunie, też trzeba brać pod uwagę to, że firmy są skierowane na to, żeby zarabiać, więc jeżeli będą tracić przez takie zamrażanie cen, no to po prostu będą uciekać od takich umów i już są przykłady firm energetycznych, które rozwiązują umowy z klientami właśnie z tego powodu. W przypadku gospodarstw domowych będzie to cena na poziomie sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za megawattogodzinę.
Hmm, tutaj dalej będziemy mieli zużycie równe przykładowy tabelki, jak to, jak to, jak to wygląda. Zużycie energii równe trzy tysiące kilowatogodzin rocznie. Cena prądu w dwa tysiące dwudziestym drugim, energia czynna zero czterdzieści jeden, pięcioprocentowy V A T siedemdziesiąt dwa złote zero osiemdziesiąt dwa. Cena prądu w dwa tysiące dwudziestym trzecim do dwóch tysięcy kilowatów, energia czynna V A T dwadzieścia trzy zero osiemdziesiąt pięć złotego. Cena prądu w dwa tysiące dwudziestym trzecim powyżej dwóch tysięcy kilowatów, energia czynna V A T dwadzieścia trzy, opłaty dystrybucyjne powiększone dwadzieścia procent zero dwadzieścia złoty dwadzieścia osiem. Czyli mamy tutaj taki skok. Czyli teraz mamy tylko odliczenie rachunek roczny, rachunek miesięczny. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku dwa tysiące, o ty-, o tysiąc złotych prawie mamy wzrost. Czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące sto sześćdziesiąt osiem złotych, a już w dwa tysiące dwudziestym trzecim zapłacimy dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt. Tu mamy dalej. Rachunek za prąd w dwa tysiące dwudziestym drugim, dwa tysiące dwudziestym trzecim równym na miesięczne i roczne rachunki na prąd dla gospodarstw o zużyciu równym trzy tysiące kilowatogodzin. czterdzieści procent zwyżki w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Miesięczny rachunek sto osiemdziesiąt jeden złotych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i dwieście czterdzieści dziewięć złotych w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. To się równe sześć tysięcy kilowatogodzin rocznie. Czyli już jak ktoś się tyle zużywa energii, sześć tysięcy, no to z rachunku rocznego z czterech tysięcy wzrośnie mu do sześć, prawie do sześciu i pół tysiąca.
Tu mam również artykuł z Business Insider. P G E stawia pod ścianą firmy w Stalowej Woli. Mamy do czynienia z, bandyta, z bandyterką. Oczywiście przykładów takich jest też więcej w, w innych regionach Polski. Należąca do Polskiej Grupy Energetycznej spółka Enesta wypowiedziała firmom ze specjalnej strefy ekonomicznej w Stalowej Woli umowy na dostawę prądu i gazu, pomimo sprzeciwu przedsiębiorców, którzy uzyskali nawet postanowienia sądu zabezpieczającego ich dotychczasowe umowy. Firmy zaczęły otrzymywać nowe, nawet pięciokrotnie wyższe cenniki od sprzedawcy rezerwowego. Co ciekawe, tym sprzedawcą rezerwowym okazała się inna spółka z grupy energetycznej giganta P G E Obrót, a w niektórych przypadkach Enesta. Straty firm z tego tytułu liczące są w milionach złotych. Przedsiębiorcy apelują o interwencję władz samorządowych i państwowych. P G E natomiast przekonuje, że podjęte przez Enestę działania były konieczne, by uchronić tę spółkę przed bankructwem. Jest właśnie zamrażanie cen i yy, robienie sobie poparcia, jacy my jesteśmy dobrzy i na wszystko mamy receptę, tylko to, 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 to nie jest, jak to powiedzieć, wyobrażony komunizm, że państwo może wszystko zrobić i to wszystko ma swoje konsekwencje. Firmy też, które coś produkują, tak jak w tym przypadku energię elektryczną, one muszą też wyprodukować, a to wszystko system naczyń połączonych. Jeżeli mamy teraz ceny węgla takie, jakie mamy, do tego jeszcze jakość tego węgla jest taką, jaką mamy, więc też koszty produkcyjne wzrastają, więc a żadna firma nie będzie jechać na stratach. I teraz ta firma ma mieć straty, podnosi ceny, bo chciałaby, rząd nie każe, więc są wymówienia i no, efekt śnieżnej kuli, można powiedzieć. Później firmy, które mm, potrzebują tej energii, też muszą swoje koszty podnosić i albo bankrutują. Tu jeszcze mam jeden ciekawy artykuł w strefie energetycznej, który należałoby dodać do całego tematu nagrania. Odnosi się to do tematu, który teraz krąży cały czas, o tym, o brakach prądu, energii i zagrożeniach, jakie mogą z tego powodu nastąpić. A mianowicie artykuł Interia Biznes. Liczba odmów przyłączy do O Z E sięga nawet osiemdziesiąt procent. To są te, to są to wszystkie przyłącza, gdzie ludzie sobie robią małe farmy e, paneli słonecznych, no i mają nadwyżki prądu z tego powodu, więc chcieliby te nadwyżki e, wrzucić do sieci energetycznej. Oczywiście za opłatą, no bo to jest ten, nasza farma i my coś produkujemy, więc chcielibyśmy za to pieniądze. Jednak jak widać, rząd nie chce naszej produkcji. Drastycznie rośnie liczba odmów przyłączenia do sieci instalacji O Z E. Jak poinformował resort środowiska, w dwa tysiące siódmym dwa tysiące osiemnastym było to dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, w dwa tysiące dwudziestym dwudziestym drugim blisko trzy i pół tysiąca. Czyli też trzeba zobaczyć, jak, no, ile ludzie zakładali sobie tych paneli słonecznych, bo z, z dwustu sześćdziesięciu aż trzy i pół tysiąca, no to jest dobry skok. Jak podała wiceminister klimatu i środowiska Anna Łukaszewska-Trzeciakowska, obecnie skala odmów sięga już nawet sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent wszystkich składanych wniosków. Rekordowa moc zainstalowana w O Z E. Łukaszewska-Trzeciakowska poinformowała, że według szacunków na koniec sierpnia moc zainstalowana w O Z E wyniosła ponad dwadzieścia przecinek dziewięć gigawatów. W sierpniu ubiegłego roku było to czternaście przecinek dziewięć gigawata. Jak wyjaśniła przedstawicielka M K I S, jedenaście gigawatów było zainstalowanych w fotowoltaice, instalacje wiatrowe stanowiły siedem przecinek sześć gigawata, hydroenergetyka blisko jeden gigawat, biomasa jeden gigawat, biogaz dwieście siedemdziesiąt megawatów. Wiceminister podkreśliła, że rok do roku największy przyrost mocy zainstalowanych dotyczy fotowoltaika. Moc w P W wzrosła bowiem o sto osiemdziesiąt cztery przecinek trzy procent. Na koniec sierpnia moc zainstalowana w prosumenckich mikroinstalacjach wynosiła ponad osiem przecinek dwa gigawata. To dwa bełchatowe elektrownie w Bełchawice. Na dachu, na dachach Polaków, zaznaczyła. No proszę bardzo.
A i to się wszystko marnuje. osiemdziesiąt procent, a mówię, że brakuje energii. No ludzie kochani. Już dalej mi się tego nie, nie chcę czytać. Sobie sami sobie, sobie to doczytajcie. O, proszę bardzo, jaka piękna farma fotowoltaiczna. No nie można, bo to, bo to jest, są e, prywatne polskie e, farmy takich zwykłych e, Polaków, a to trzeba albo przejąć i wtedy mm, koncerny, najlepiej to jakby przejęły to za, zachodnie koncerny mm, dużych korporacji, to wtedy tak, to, może, to można by było przyłączyć, a, ale zwykły Polak, gdzie tam, po co i na co? No więc z jednej strony mamy tutaj traktowanie nas jak jakiś, nie wiem, hmm, dziadów, no bo to mówienie, że mamy się w dzisiejszych czasach oczywiście i w środowisku energetycznym, jakim żyjemy, czyli taki, tak jak wcześniej wspominałem, komputer, który nam zjada około stu do stu pięćdziesięciu watów. Mówię średni komputer, nie jakiś super gamingowy, tylko taki zwykły komputer, to tak z, z, od siedemdziesięciu watów do stu pięćdziesięciu watów. Niech sobie chodzi cały, cały dzień. No może nie cały dzień, no ale w nocy się śpi. Dajmy na to jakieś żelazko, ale nawet, nawet sobie taki zrobiłem mm, badanie za, za pomocą urządzenia, które wpina się do gniazdka, później w te urządzenie się wpina jakieś urządzenie elektryczne, no i można sobie sprawdzić, ile takie urządzenie sobie pobiera energii z, z, z sieci. I tak sobie tutaj pobadałem. Zwykły czajnik z prawie dwa tysiące watów. Kupię ładowarkę do telefonu, gdzie sobie nawet ktoś sobie nie wyobraża, że to, że to może jakiś znaczący prąd, no ale pobiera jedenaście watów. I teraz ładując telefon co trzeci dzień, pobieramy w ciągu roku prawie dwa kilowatogodziny.
Lodówka sto czterdzieści watów. Telewizor jedenaście watów. W ciągu roku sto pięć kilowatów. Radio. I tu mamy radio na samym czuwaniu, że nie gra, nie korzystamy z niego, a pobiera jeden przecinek trzy wata. Czyli też trzeba sobie uświadomić, że urządzenia, które są, jak to powiedzieć, bierne, tak? Nie oglądamy ich, nie używamy ich, ale są tylko wpięte do gniazdka, są na tak zwanym czuwaniu. One już pobierają jakiś prąd. Tu mam komputer. Po, po zmierzeniu od czterdziestu, powiedzmy pięćdziesięciu watów do stu czterdziestu watów, w zależności jak karta graficzna chodzi. Jak, jak uruchomiłem jakąś yy, grę, no to już mi skoczyło na sto czterdzieści watów. Tu sobie policzyłem <clears throat> i też muszę zaznaczyć, że w większości pokojów, pokojów ma żarówki energooszczędne, czyli takie pierdółki z, tak jak kiedyś były osiemdziesięciowatowe, sześćdziesięciowatowe, to teraz jest gdzieś jedenaście dziesięć watów i mamy stan licznika, co sobie zmierzymy osiemnasty zero dziewiąty, no i tu sobie też zmierzę pierwszego, pierwszego jedenastego, no tu mam osiemnasty dziesiąty, czyli miesiąc. No to sto siedemdziesiąt, wyszło mi sto, sto siedemdziesiąt pięć przecinek osiem kilowata. I to razy dwanaście to już mi daje przekroczenie, bo daje mi dwa tysiące sto dziewięć przecinek sześć kilowata, czyli już prze-, przekraczam, nawet mając żarówki energooszczędne. No zwykłym, zwykłym, jeżeli normalnie funkcjonujesz, przekroczysz te dwa tysiące. Nie ma, nie ma mowy. Dzięki za wysłuchanie i do następnego w tym naszym zakłamanym państwie.